Dzień dobry Państwu, kłania się Wojciech Dobrzyński, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych i kanał NaviTy. Proszę Państwa, mamy dzisiaj siódmego stycznia. Niesłychanie ważna data po szóstego stycznia. szóstego stycznia, jak Państwo wiecie, miały niezwykle ważne wydarzenia w Stanach Zjednoczonych, miały miejsce niezwykle ważne wydarzenia w Stanach Zjednoczonych i do nich się właśnie teraz odniesiemy. Proszę Państwa, będę się łączył z Markiem Tomaszem Chodorowskim, jak Państwo pamiętacie, autorem książki Bestia, cywilizacja nad przepaścią. I jak w teleturnieju Milionerzy zadam mu tylko dziesięć pytań i będę oczekiwał od niego krótkich odpowiedzi na temat tego, co się rzeczywiście w Stanach Zjednoczonych wydarzyło. Proszę Państwa, pozwólcie, że się teraz z nim połączę.
Halo?
Dzień dobry, Marku, Wojtek się kłania. Marku, umówiliśmy się, że sytuacja jest tak napięta, że zadam Ci jak w teleturnieju Milionerzy tylko dziesięć pytań i poproszę Cię o szybkie i konkretne odpowiedzi. Marku, powiedz mi, co tak naprawdę wydarzyło się szóstego stycznia w Stanach Zjednoczonych.
Była to oczywista prowokacja. Prowokacja została przygotowana przez bestię, czyli no nie przez demokratów, ale przez bestię, która wspiera demokratów i w oczywisty sposób jak gdyby zna ostateczny rezultat tej całej sytuacji. Była to absolutnie ewidentna, widoczna dosłownie w każdym kadrze prowokacja.
Ale powiedz dokładnie, o czym myślisz? Czy, czy myślisz o tym ataku na Kapitol, czy w ogóle o całym tym, tych ostatniu, ostatnich kilkudziesięciu godzinach, kiedy to właśnie ludzie, którzy wydawało się, że mogą zachować się inaczej, zachowali się w sposób inny niż, niż było to oczekiwane. Czy co masz na myśli, mówiąc, że była to prowokacja?
Myślę niestety o tych kilku, ostatnich kilkudziesięciu godzinach, a, a gwoździem, kropką nad i były ostatnie dwie godziny, czyli ta cała akcja na Kapitolu. To, to, wszystko, no, to wszystko było jedną wielką przygotowaną prowokacją.
A skąd to wiesz? Skąd masz taką, taką informację? Bo oczywiście są, spotkałem się z takimi w różnych mediach, z takimi interpretacjami, że to wygląda na, na, na prowokację, chociaż znaleźli się tam również ludzie, że tak powiem, o dobrych intencjach, którzy zostali wplątani w tą, w to przedsięwzięcie. Skąd masz taką wiedzę? Czy łączyłeś się ze Stanami? Skąd masz tą wiedzę?
Wiedza wynika z bardzo uważnej analizy szczegółów. Czyli jeżeli chodzi o dwie ostatnie godziny, to prze, przemówienie Bidena było wcześniej przygotowane. Ochrona Kapitolu została całkowicie wycofana. Media mainstreamu były przygotowane, filmowały każdy szczegół, a to było monitorowane i widać było na bieżąco, czyli dawało się wychwytywać poszczególne sylwetki. One były, zwłaszcza prowokatorzy uczestniczący w tym, no bo nie wszyscy byli prowokatorami, ale prowokatorzy byli filmowani z każdej strony, pozowali wręcz do zdjęć, no, to, to, to było widać. Bardzo przygotowanie mediów było tak daleko idące, że tam było widać ogromną ilość kamer, ogromną ilość mikrofonów, więc materiał zebrany do toczenia takiej wielomiesięcznej, medialnej, ewentualnej narracji pod tytułem kto tam był kim, kto był bandytą, no to materiału mają mnóstwo, no, dziesiątki godzin.
No właśnie, to, to zresztą bardzo dobrze widać, bo oni również byli socjotechnicznie dobrze przygotowani.
Ale
O tych ludziach nie mówi się, że to są rozczarowani czy zawiedzeni wyborcy, tylko mówi się mot, czyli motłok. Oni od razu stygmatyzują tych ludzi, prawda?
no nie, ale oni są, byli teatralnie jeszcze ucharakteryzowani, czyli tam pojawił się człowiek w rogach, nagi, później się okazało, że to jest aktor i piosenkarz. Moim zdaniem wynajęty aktor i piosenkarz, ten człowiek tam nic na tym Kapitolu nie robi, poza tym, że dziwnie wygląda, jest cały wytatuowany, ma skóry na sobie, rogi na głowie i tak dalej. Więc to jest takie karmienie najprostszej, najbardziej prymitywnej amerykańskiej widowni obrazkami pod tytułem jak prymitywni, jak głupkowaci są zwolennicy Trumpa. No i, i to, to, ta teatralność jest ewidentna i ona po prostu była przygotowana, ale ona była przygotowana nie dla społeczności globalnej, która jest bardziej inteligentna, tylko przede wszystkim dla tej widowni amerykańskiej. No to jest skarmienie najprostszą narracją. Nazwijmy to teatralność uczestników, ale też no, ujawniły się szczegóły w wielu kadrach. Te kadry będą wycięte, typu no niektóre fragmenty sprzętów to były sprzęty Antify, czyli uczestnikami i prowokatorami byli ludzie z Antify, ale oczywiście przebrani za zwolenników Trumpa.
Marku, to może teraz przejdźmy do tych głównych aktorów tej, tej sceny w, w Ameryce. Powiedz mi, kim według ciebie jest Mike Pence?
Mike Pence jest prowokatorem i zdrajcą, mówiąc najkrócej, czyli dwie, dwie, dwa w jednym. Od początku był prowokatorem, był zdrajcą, odegrał obydwie role.
No dobrze, to w takim razie dlaczego sobie z tego nie zdawał y, y, sprawy Donald Trump? W takim razie kim jest Donald Trump, y, który w, w swoim najbliższym otoczeniu tolerował taką, taką osobę?
Niestety po wydarzeniach z szóstego stycznia moja ocena jest absolutnie jednoznaczna. Donald Trump jest prowokatorem. Nie jest zdrajcą, bo nie było na razie faktu, na który moglibyśmy wskazać, w którym zdradził naród amerykański, ale moim zdaniem jest prowokatorem i to jest prowokator trzymany na krótkiej smyczy przez bestię.
Słuchaj, ja też miałem takie, takie przeczucie, że został przed nami odegrany pewien teatrzyk, w którym również brał udział Donald Trump. Natomiast nie mam na to dowodów. A ty masz na to jakieś dowody?
To znaczy ja mam informacje, te informacje pochodzą z różnych źródeł i na to składa się przede wszystkim życiorys Trumpa, o którym już mówiłem. Czyli Donald Trump pochodził z, ze środowiska bestii, współpracował z bestią, jest w to środowisko zanurzony. I teraz możliwe były dwa, jak gdyby dwie interpretacje rozwoju sytuacji. Pierwsza to jest taka, że on po otrzymaniu prezydentury ewoluował i w pewnym momencie chciał zrobić coś dla Ameryki dobrego, ale druga jest taka, że być może lekko ewoluował, no bo ma rozbuchane ego, ale też w dalszym ciągu utrzymywał z bestią. Ten drugi model to jest model Lecha Wałęsy. I Polacy szczególnie powinni być uczuleni na model Lecha Wałęsy, to znaczy, że z jednej strony dochodzą do głosu pewne cechy osobowościowe, ale z drugiej strony ten człowiek nie jest w stanie się odwiązać od swoich pierwotnych pryncypałów i sponsorów. Po prostu jest od nich totalnie uzależniony.
Czyli mieliśmy do czynienia z tak zwanym zjawiskiem, zjawiskiem fałszywej flagi, prawda, która była przez pewien moment firmowana przy, przez Trumpa.
Tak, znaczy ja nawet bym użył, rozszerzyłbym grono osób, z którymi powinniśmy to porównywać.
Tak.
To znaczy Trump, Wałęsa, Kaczyński. I teraz jak przyjrzymy się roli, każdy oceni tą rolę na dzisiaj po swojemu, za parę miesięcy jeszcze inaczej, ale te trzy postaci należy uwa- uważnie ich życiorysy prześledzić, ich, to co oni robią. Kaczyński, Wałęsa, Trump. No to Polacy są jak gdyby szczególnie predestynowani do szybkiego zrozumienia, a kim może być Trump.
Powiedz mi, Marku, w takim razie, w jakiej sytuacji teraz znalazła się Ameryka? Bo, bo mamy rzeczywiście sytuację mocno, mocno nieciekawą. Ona będzie oczywiście ewoluować na, na cały świat, również na to, co się będzie działo w Polsce. Ale spróbuj, mimo że jest to jeszcze tak świeże, spróbuj ocenić, w jakiej sytuacji jest teraz Ameryka.
Ameryka jest w tej chwili w sytuacji zwiększającej się wręcz do nieskończoności omnipotencji bestii, czyli jest całkowicie w rękach bestii i ta omnipotencja zwiększa się do tego stopnia, że nawet dzisiejsze ewentualne próby uwolnienia Ameryki mogą być odczytywane jako prowokacja, która ma namierzać ostatnie już składniki oporu w Ameryce. Czyli Ameryka powinna przede wszystkim natychmiast odciąć się mentalnie i psychologicznie od Trumpa. To jest Lech Wałęsa przygotowany do pewnej roli w Ameryce. Wszystko, co autentyczne w Ameryce, powinno się odbywać bez Trumpa. Jeżeli cokolwiek będzie się odbywało w Ameryce razem z Trumpem, to znaczy, że to jest prowadzone przez bestię i przećwiczone wcześniej w Polsce, na przykładzie Wałęsy.
No to bardzo ponura diagnoza, ale powiedz mi w takim razie, a spróbujmy się pobawić trochę w proroków. Jak widzisz naj, najbliższe wydarzenia, bo oczywiście bestia będzie prowadzić swoją grę i tą grę będzie trzeba umiejętnie obserwować, jak również czynić to, co powiedziałeś, żeby właśnie uniezależniać się od tego systemu, od tej, od tej bestii właśnie, żeby, żeby nie dać się przez nią manipulować i, i, i wpychać na, na fałszywe tory. Jak myślisz, jakie, jakie, jak, jakie będą wydarzenia teraz? Czy mamy, czy jesteśmy w przededniu pewnej wojny domowej?
Obawiam się, że nie będzie żadnej wojny domowej, to znaczy, że Amerykanie są, zwłaszcza ci świadomi Amerykanie, są na tyle zrażeni do Trumpa, że będą potrzebowali momentu oddechu i w sytuacji, w której nie ma wystarczającego potencjału na, na odzyskanie Ameryki, czy wyrwanie Ameryki z łap gangsterom, a to naprawdę nie będzie proste, to, to faktycznie lepiej dać sobie czas na oddech i inaczej zebrać siły. W związku z tym ja raczej nie przewiduję niczego, co, co jest związane z jak gdyby szybką zmianą sytuacji. Nie wydaje mi się to możliwe. Natomiast mogą być, zachodzić próby prowokacji, dlatego że bestia jest zainteresowana i po to hodowała sobie Trumpa, jest zainteresowana namierzaniem wszelkich punktów oporu w Ameryce. I Trump moim zdaniem służy tylko do tego, namierzać wszelkie punkty oporu, wszelkie środowiska, które się opierają, po prostu mieć dokładnie zdefiniowane punkty oporu w Stanach Zjednoczonych. Moim zdaniem tylko do tego służy Donald Trump.
Zanim ci zadam następne pytanie, to jeszcze takie poprzedzające pytanie. Czy uważasz, że Ameryka zajmie się teraz sobą, czy będzie emanować również w jakimś sensie na, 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 na świat, na Europę? No to nas najbardziej interesuje.
Jak ty myślisz?
Znaczy na, na szczęście, w mojej opinii, a, ta sytuacja w Ameryce jest na tyle jeszcze, a, e, bym powiedział, taka da, dająca nadzieję. To znaczy jest na tylu uczciwych republikanów w Stanach Zjednoczonych. Nie mówię o partii republikańskiej, która moim zdaniem no to, to jest dramat. I nie mówię o Donaldzie Trumpie, który jest kompletną katastrofą. Natomiast uczciwych demokratów myślę, że w Ameryce jeszcze jest wielu. I no, oni będą widzieli z przerażeniem to, co nadchodzi. A nadchodzi do nich komunizm i faszyzm jak gdyby wymieszane w jedno. Czyli nadchodzi coś absolutnie przerażającego i najgorszego. Przy czym, żeby bestia mogła to wprowadzić w takiej formie pełnej, drastycznej, wymownej, no to potrzebuje na to jeszcze kilku miesięcy. I te kilka miesięcy to jest nasza szansa. Mamy kilka miesięcy bez takich bezpośrednich ingerencji znaczących bestii.
No to w takim razie przenieśmy się do Polski. Co w takim razie w, w, w Polsce będzie, będzie się działo? Bo są oczywiście i koncepcje takie, że w momencie, kiedy demokracji przejmą władzę, no to Polska będzie poddawana jeszcze gorszym takim, jakby powiedzieć, zabiegom przystosowywania do, do, do tego nowego komunizmu i że będzie to wspierane właśnie przez administrację, nową administrację waszyngtońską. Jak ty to oceniasz?
Znaczy, moim zdaniem, mam nadzieję, że presja na ten rząd Morawieckiego ze strony bestii nie będzie taka duża, jaka była do tej pory. Być może nastąpi, miejmy nadzieję, że nastąpi lekkie uspokojenie, to znaczy pandemia przyjmie lżejszą formę, ale tylko po to, żeby no, tu nie nastąpiło wys-, wyska-, proces wyskakiwania żaby z gotującego się garnka. I no, gotujący się garnek jest pewny. My jesteśmy tą żabą. Moim zdaniem mamy kilka miesięcy czasu. Jeżeli tych kilka miesięcy wykorzystamy, to mamy szansę, ale musimy tych kilka miesięcy wykorzystać. Dlatego, że jeżeli bestia w pełni opanuje sytuację w Stanach Zjednoczonych, no to absolutnie na pewno zajmie się również nami.
Za chwilę cię dopytam jeszcze szczegółowo o, o, o tą ostatnią kwestię, którąś poruszył, ale na chwilę jeszcze wróćmy do Stanów Zjednoczonych. Powiedz, w jakiej sytuacji znaleźli się Polacy żyjący w Ameryce i, i, i co mogą zrobić? Co jest, to jest teraz dla nich, dla nich najlepsze? I, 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 i czy być może tu może być jakaś synergia z Polakami mieszkającymi w Polsce? Jak ty to widzisz?
Polacy w, w Stanach Zjednoczonych i Polacy w Ameryce znaleźli się w mega trudnej sytuacji, dlatego że są, znaleźli się w otoczeniu, którego nie w pełni, które nie w pełni rozpoznają. I myślę, że powinni się podzielić na trzy części. To znaczy pierwsza to jest taka, której absolutnie nie odpowiada wizja tego, w co się będzie zamieniała Ameryka i nie są w stanie się z tym pogodzić. I tej grupie doradzałbym natychmiastowy powrót ze wszystkim do Polski. I ta grupa jest Polsce bardzo potrzebna, czyli im więcej osób wróci do Polski, im więcej rodzin wróci do Polski, a tym silniejsze będzie to, co będziemy próbowali robić w Polsce. A druga grupa to jest ta grupa osób, które znakomicie sobie w Stanach Zjednoczonych poradziły i którym będzie trudno podjąć taką decyzję z różnych powodów, również dlatego, że mają nadzieję na świetny biznes, który tam zrobią i tak dalej. I tej grupie doradzałbym wspieranie raczej opozycji w Polsce niż nierozpoznanej przez nich do końca opozycji w Stanach Zjednoczonych. No bo tam będą no po prostu rozgrywani, nawet nie będą wiedzieli, kogo roz-, kto, kto ich rozgrywa. Niech wspierają opozycję w Polsce, dlatego że jeżeli zbuda, uda się zbudować y, odpowiednio mocny ośrodek a w Polsce, no to, no, no to będziemy w stanie im później pomóc czy pomagać. No i trzecia grupa, taka, którą bym zostawił już całkowicie w spokoju, to są ludzie, którzy mają poglądy lewackie, czyli godzą się z nadchodzącym komunizmem, a nawet niektórym to pasuje. Z tymi nawet nie chce mi się polemizować. Oni niech sobie gniją w tym komunizmie, z którego siły nie zdają sobie sprawy. Może jeszcze dodam taki, taką wstawkę, z którą, którą ktoś mi dzisiaj przypomniał, mianowicie pierwszą osobą, która zorientowała się w tym, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych i zorientowała się dwadzieścia lat temu, był Władimir Bukowski. On po prostu nie był w stanie się z tamtymi elitami dogadać, dlatego nie zamieszkał w Stanach Zjednoczonych, zamieszkał w Wielkiej Brytanii. Uznał, że establishment amerykański jest tak przeniknięty ideologią lewacką, ideologią nadciągającego komunizmu, kompletnie nie, nie rozumiejąc zagrożenia, że po prostu no, był przerażony tym, co zobaczył. Jeżeli ktoś zna życiorys Władimira Bukowskiego, zna jego książki, no to, no to powinien wiedzieć, o kim mówimy. My powinniśmy opierać się na tego typu postaciach.
I na koniec wrócę do tego, do tego pytania o, o to, co powinniśmy robić, bo jeżeli Polska miałaby być tym, skąd poszedłby by dobry sygnał do, do świata, no to musimy rzeczywiście zrobić coś, coś wyjątkowego i, i zabrać się za te przedsięwzięcie w sposób no, nietuzinkowy. Co w związku z tym uważasz, że, że powinno być robione? Jaki, jakie przesłanie byś do, do naszych widzów tutaj przekazał? Jak każdy z nas, bo, bo w poprzednim wywiadzie, który miałem z, z Leszkiem, którego, którego z nas właśnie mówiłem, że ludzie myślą, że to, co się dzieje w geopolityce, ich nie dotyczy, że oni mogą się od tego odłączyć. A ja twierdzę, że właśnie ta, te działania geopolityczne mają olbrzymi wpływ na, na naszą prywatność, na nasze życie, że to właśnie, to właśnie będzie nam kradzione. Jeżeli się nie, nie obudzimy, nie, nie, nie sprzeciwimy, nie zrobimy tego obywatelskiego nieposłuszeństwa, nie będziemy budować oddolnie struktur, przywracać prawidłowego funkcjonowania państwa, no to oczywiście zginiemy w komunizmie, jak to żeś ładnie ujął. A jak ty, jak ty uważasz, co, co tu jest najważniejsze, co powinniśmy robić?
Odpowiadam, każdy powinien robić to, co uważa albo czuje intuicyjnie, jest dla niego najlepsze. Jeżeli ktoś uważa, że nie widzi żadnej możliwości działania politycznego czy w zakresie polityki, niech działa w obrębie własnej rodziny i niech broni własnej rodziny i niech jedyny rodzaj oporu dla niego dostępny to jest wyłączenie mediów mainstreamu i wzmacnianie wszelkich więzi sąsiedzkich, rodzinnych, przyjacielskich, po prostu dobre funkcjonowanie w społeczeństwie. A osoby, które są w stanie zrobić więcej, są w stanie również wspierać pewne próby działania politycznego, o ile oceniają te próby jako właściwe, dobre, mądre, dobrze przygotowane. No i wreszcie zostaje najmniejsza grupa, osoby, które są zdolne do działania politycznego. Te osoby powinny się organizować i organizować się w, w struktury, w których powinno być jak najmniej podziałów, a na pewno wszelkie, należy unikać wszelkich podziałów, które nie są podziałami ideowymi. Typu ktoś jest bardziej zwolennikiem socjalizmu, inny jest bardziej zwolennikiem konserwatyzmu czy gospodarki liberalnej, ale I tak na koniec będziemy próbowali to wszystko jednoczyć. No i organizowanie struktur politycznych, uważam, jest możliwe tylko w przypadku niewielkiego grona osób, ale, ale to wystarczy. Natomiast od innych obywateli no, oczekuje się dobrego życia i od tych nielicznych, którzy sobie naprawdę dobrze radzą, wsparcia dla pewnych działań politycznych, bo to wsparcie zabezpieczy ich interesy. No, w ten sposób będą próbowali zabezpieczyć własne interesy i, i, i bezpieczeństwo własnych rodzin.
W poprzednim wywiadzie myśmy zakończyli nieco, nieco inną konkluzją, żeby się odłączać od tego systemu i właśnie tworzyć struktury takie, które będą jak najmniej od tego systemu zależne. Ale oczywiście to się wypracuje w, w tych właśnie mniejszych grupach, bo trzeba po prostu wybrać najbardziej skuteczne rozwiązania. Marku, bardzo Ci dziękuję, bardzo Ci dziękuję za, za rozmowę.
Dokładnie tak.
Myślę, że będziemy kontynuować te, te, te wątki, bo każdy z nich trzeba będzie rozwijać i, i na bieżąco reagować na rozwijającą się sytuację, więc będziemy się łączyć jeszcze wielokrotnie. Również będziemy rozmawiać o książce, która, jak wiesz, no, no rozchodzi się wyjątkowo dobrze i przekroczyła to wszystkie nasze oczekiwania, jak, jakie jest zapotrzebowanie na, na książkę i oczywiście będziemy ją, ją dystrybuować, zamawiamy nakład i, i będziemy również o książce rozmawiać. To na dzisiaj, na dzisiaj tyle i wszystkim naszym telewidzom i słuchaczom życzymy wszystkiego dobrego i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.